R O Z D Z I A L podkreślenie trzynaście. Rozdział trzynaście. Cienie w labiryncie. Korytarz podziemi zdawał się nie mieć końca. Kroki Marka i Anny odbijały się głuchym echem od kamiennych ścian, a migoczące światło latarki tańczyło na powierzchni porośniętej mchem. W powietrzu wisiał stęchły zapach wilgoci, zmieszany z czymś trudnym do określenia, jakby metaliczną nutą krwi. To nie jest zwykła piwnica, szepnęła Anna, mocniej ściskając dłoń męża. Wiem. Każdy metr wygląda tak, jakby był zaprojektowany, by nas zmylić. Marek przyłożył dłoń do ściany, wyczuwając pod palcami rytmiczne wibracje, jakby kamień sam oddychał. Nagle gdzieś w oddali rozległ się trzask, przypominający łamanie kości. Oboje zamarli. Cisza powróciła, ale cięższa, gęstsza, jakby sama przestrzeń czekała na ich następny ruch. Nie jesteśmy tu sami, dodała Anna, jej głos drżał, ale była gotowa iść dalej. Kiedy minęli kolejne rozwidlenie, światło latarki padło na stary, zardzewiały znak. Litery były ledwo czytelne, ale słowa wyryte na metalu sprawiły, że oboje poczuli lodowaty dreszcz. Komnata zła, wejście wzbronione. Czyli to istnieje, Marek wypowiedział te słowa bardziej do siebie niż do Anny. Nie mieli już wątpliwości, że znaleźli miejsce, którego istnienia nikt nie miał potwierdzić. Serce Anny biło coraz szybciej, a jej oddech stał się płytki. Spojrzała na męża, wiedziała, że nie zawrócą. Musimy zobaczyć, co tam jest. Inaczej to wszystko nie ma sensu. Marek zapalił drugą latarkę, jakby dodatkowe światło miało odegnać to, co kryło się w ciemnościach. Z każdym krokiem w stronę zakazanych drzwi korytarz zwężał się, jakby sam prowadził ich do jedynego celu. Kamień pod ich stopami nagle zaczął wydawać dziwne dźwięki, skrzypienie, trzaski, jakby ostrzegał. Tuż przed nimi wyrosły masywne, czarne drzwi, ozdobione wizerunkami wijących się postaci, które wyglądały tak realistycznie, że Anna cofnęła się o krok. To nie rzeźby, to twarze, wyszeptała, przykładając dłoń do ust. Marek uniósł latarkę i wtedy zobaczyli, że faktycznie to nie były zwykłe ozdoby. Z drzwi wyrastały zdeformowane oblicza, zastygłe w grymasie bólu, jakby ktoś zatrzymał w kamieniu ostatni krzyk setek ofiar. Jeśli to otworzymy, cofnięcie się może być niemożliwe, ostrzegł, ale jego ręka i tak sięgnęła ku zimnej klamce. Anna skinęła głową. Strach był w niej wszechobecny, ale jeszcze silniejsza była potrzeba poznania prawdy. Drzwi zaskrzypiały, ustępując powoli. Za nimi roz